Wielka Księga Objawień, Jezus Chrystus. Światło z wami. Wszędzie na tej ziemi ci, którzy na światło są otwarci, mają w nim wiernego towarzysza. Światło wspiera siłą żywą każdą prośbę z uczuć zrodzoną i nadaje jej duchowy wymiar zgodny z wolą Bożą. Żywa siła wspiera każde dobre chcenie w dążeniu do odrodzenia. Lecz gdy siła jest wykorzystana inaczej niż tak, jak trzeba, szybko zniszczy użytkownika. Dlatego czystość zachowana myśli, czynu oraz słowa pozwala w górę się budować, a akty woli Bożej niosą szybko dojrzewające dobre owoce potrzebne duchowi na jego drodze. Każdy, kto użyje siły w złym celu, wszelkie złe myśli, czyny, słowa ożywione zapłoną wraz z jego twórcą, niosąc zniszczone. A wszyscy, którzy okazują się zbyt leniwi duchowo, aby w cokolwiek wierzyć, widzieć lub czynić, od tych słowo odpływa bez wykorzystania. Dla światła istnieje tylko ruch, którego bez możliwości jest, aby zatrzymać, tkwiąc leniwie lub być obojętnym na wszystko, co do ludzkiego ducha płynie. To jak okręt pod pełnymi żaglami, który dalej płynie, a wam uda się dostać na pokład albo nie, gdy statek na krótką chwilę zawita do portu, by zabrać tęskniące duchy na poziom duchowo istotny. I gdy załoga światłego statku odwiedzi porty, gdzie wołanie ze światła jak światło latarni zostanie zauważone, to zabierze dążącego ludzkiego ducha w najdalszą podróż, jakiej jeszcze tęskniące ludzkie duchy bez zaznania były. A ostatnim portem jest poziom duchowo istotny, gdzie życie ducha jest radosne i szczęśliwe, jakże dalekie od tego wszystkiego, co ziemskie. Ci, co pozostaną w portach, będąc zbyt zajęci, aby zobaczyć statek inny niż wszystkie, ze znakiem prawdy na żaglach, statek prawdziwie królewski, nawet bez pomyślenia będą, że można i trzeba żyć inaczej niż dotychczas, a refleksją dla nich niech będzie gasnąca latarnia. Latarnik wszedł na pokład, na horyzoncie światło białych żagli zgasło, a wraz z nim w sercach pozostał ból. Wiele serc bez poznania prawdziwej miłości było. Przypłynąłem prosto od Pana, niosąc pomoc tęskniącym do Niego. Minęło wiele dni ziemskich. Wszelkie życie w ziemskim porcie wygasło. Pomogli w tym wszystkim piraci, którzy od czasu do czasu złupili mieszkańców, ale i oni przestali do martwego portu zawijać, a ich okręty wchłonęły fale oceanu wraz z ich ziemskimi skarbami, które jak balast wraz z nimi pozostały na dnie. Muł ich przykrył i już bez możliwości jest, aby cokolwiek odróżnić od ciemnego tła samego dna. Tak kończą leniwi i ci, którzy siłę światła bez wykorzystania są do swojego osobistego wzlotu. To miliony codziennie pracujących w ziemskim i tylko ziemskie gromadzących. Ich wnętrze puste, bez wartości duchowych, jak całe ziemskie ich bycie. Tych skostniałych duchowo grzebią tacy sami już ludzie nie.